Na podstawie artykułu 20 ust. 1 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z 2013 roku, pozycja 594 z późniejszymi zmianami. Otwieram piątą sesję Rady Gminy Poświętne w dniu 27 lutego 2015 roku. Serdecznie witam pana wójta Jana Cymermana, witam zastępcę wójta Lecha Sędka, witam panią sekretarz, witam panią skarbnik, witam zastępcę przewodniczącego, witam obsługę prawną Rady Gminy, witam obsługę Rady, witam panie i panów radnych, witam panie i panów sołtysów, zwłaszcza tych nowych, którzy zostali wybrani w ostatnich wyborach. Witam także tych starych, którzy już po raz kolejny tą funkcję pełnią. Witam zaproszonych gości. Witam wszystkich obecnych na tej sali. Stwierdzam, że na sali jest 15 radnych, także mamy kworum do podejmowania prawomocnych decyzji i proponuję następujący porządek obrad. Pozwolicie Państwo, że usiądę. Punkt pierwszy. Otwarcie obrad. Punkt drugi. Przyjęcie porządku obrad. <clears throat> Punkt trzeci. Przyjęcie protokołu z czwartej sesji Rady Gminy. Punkt czwarty. Sprawozdanie wójta gminy z działalności oraz wykonania uchwał w okresie międzysesyjnym. Punkt piąty. Sprawozdanie przewodniczącego Rady Gminy z pracy Rady Gminy za okres międzysesyjny. Punkt szósty. Informacja przewodniczących poszczególnych komisji Rady Gminy z działalności w okresie międzysesyjnym. Punkt siódmy. Sprawozdanie z realizacji programu współpracy Gminy Poświętne z organizacjami pozarządowymi oraz podmiotami prowadzącymi działalność pożytku publicznego z 2014 roku. Punkt ósmy. Uchwała w sprawie zmian w budżecie gminy na 2015 rok. Punkt dziewiąty. Uchwała w sprawie zamiaru utworzenia zespołu szkół w Poświętnem. Punkt dziesiąty. Uchwała w sprawie zwiększenia o 50% odstrzału dzików i bobrów na terenie gminy Poświętne. Punkt 11. Uchwała zmieniająca uchwałę nr 2 <clears throat> łamane na 12 na 2014 Rady Gminy Poświętne z dnia 12 grudnia 2014 roku uchylającej uchwałę nr 32 łamane na 221 łamane na 2014 Rady Gminy Poświętne z dnia 27 czerwca 2014 roku w sprawie ustalenia kierunków działania wójta gminy Poświętne dotyczących zwiększenia przejrzystości wydatkowania środków pieniężnych przez wprowadzenie elektronicznego rejestru zawieranych umów.
Punkt 12. Uchwała w sprawie zmiany uchwały nr 24/138/2013 Rady Gminy Poświętne z dnia 6 maja 2013 roku w sprawie zaciągnięcia pożyczki na wyprzedzające finansowanie działań ze środków PROW na lata 2000-2013. Zadanie: budowa stali uzdatniania wody dla gminy Poświętne. Punkt 13. Uchwała w sprawie przyjęcia przez gminy Poświętne zadania własnego powiatu wołomińskiego w zakresie utrzymania pasa zieleni przy drogach powiatowych. Punkt 14. Uchwała w sprawie niewyrażenia zgody na wyodrębnienie w budżecie gminy środków stanowiących fundusz sołecki na 2016 rok. Punkt 15. Uchwała w sprawie zarządzenia poboru podatku rolnego leśnego od nieruchomości i osób fizycznych w drodze inkasa, ustalenia inkasentów oraz wysokości wynagrodzenia za inkaso. Punkt 16. Uchwała zmieniająca uchwałę nr 4/21 2015 Rady Gminy Poświętne z dnia 7 stycznia 2015 roku w sprawie przyjęcia regulaminu punktu selektywnego zbierania odpadów komunalnych w Poświętnem. Punkt 17. Uchwała w sprawie powołania doraźnej Komisji Rady Gminy Poświętne do spraw opracowania zmian w statucie Gminy Poświętne. Punkt 18. Uchwała w sprawie wyboru przewodniczącego doraźnej Komisji Rady Gminy Poświętne do spraw opracowania zmian w statucie Gminy Poświętne. Punkt 19. Uchwała w sprawie ustanowienia herbu, pieczęci herbowej, flagi, odznaczenia honorowego, medalu pamiątkowego i medalu uznaniowego dla Gminy Poświętne oraz zasad i warunków ich używania. Punkt 20. Interpelacje i zapytania. Punkt 21. Odpowiedzi na interpelacje i zapytania. Punkt 22. Sprawy bieżące i punkt 23. Zamknięcie obrad. Czy ktoś z Państwa chciałby dodać coś do naszego porządku obrad? Proszę bardzo, panie radny.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, chciałbym tutaj z tego miejsca zaapelować do Szanownej Rady o zdjęcie punktu 9. Uchwała w sprawie zamiaru utworzenia zespołu szkół w Poświętnem. Motywuję to tym, że do chwili obecnej, jeśli można, to bym chciał usiąść, ponieważ tutaj troszeczkę mi się zejdzie. Chciałbym odczytać parę pism skierowanych tutaj do mnie na ręce radnego o przeczytanie, ponieważ tutaj ja jestem tutaj zobowiązany do przeczytania.